Jest szabas. Jak zwykle w szabas ukazuje się nowe niebo. Szukam ciebie, rabbi.
Nie ma go tutaj.
Jest w świecie Szeolu.
Miał piękną śmierć, bardzo piękną, tak jakby przyszedł z innego kąta, cały czarny. W ręku miał Torę płonącą.
Szukam cię, rabbi. Za którym firmamentem ukryłeś mądre ucho? Boli mnie serce, rabbi. Mam kłopoty. Może by mi poradził rabbi Nachman, ale jak mam go znaleźć wśród tylu popiołów?